Witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy. Chodzi mi tak po głowie, wiecie, powiedzieć wam o umieraniu, o śmierci. Będę dzisiaj mówił znowu takie refleksyjne, troszkę takie będzie opowiadanko. Siedząc sobie wczoraj na cmentarzu, wiecie, patrząc na te nagrobki i na wszystkich leżących już spokojnie i odpoczywających, którzy już nie mają żadnych kłopotów, myślałem, że powiem wam o tym, jak ja sobie wyobrażam, jak ja widzę, jak ja umrę. Każdy ma swoje wyobrażenie, także to jest moje osobiste. Także to będzie takie opowiadanie o umieraniu. O moim, nie? A wy jak chcecie, tak się do tego odnoście, albo no, jakie tam relacje chcecie do tego mojego opowiadania, to no, każdy ma wolną wolę i może myśleć, co chce. Ja wam powiem, że te moje wyobrażenie o śmierci, nie, jest takie, no wbrew tego, jak to brzmi, to jest pozytywne. To całe opowiadanie i to myślenie o śmierci. I zamiast, mówię, zamiast o przeszłości, to o przyszłości będę mówił, co ja myślę, że mnie czeka w każdym razie. Jak już umrę. W tej chwili jestem spokojny w ogóle, jestem taki pogodzony z Panem Bogiem, z rzeczywistością, z ludźmi, ze wszystkim, wiecie, mam spokój ducha w tej chwili, się tak wyciszyłem i taki wewnętrzną znalazłem szczęście wewnętrzne, można powiedzieć, w pewnym sensie, chociaż jest rozterka, jest no tam troszkę rozpacz, wiecie, po stracie żony i pustka i inne rzeczy wchodzą cały czas, tam jakieś negatywne, no wszyscy mamy jakieś, tam bombarduje coś nas w głowie, ale ogólnie to no, taki jestem, wiecie, wyciszony i wyspokojony już. Chyba dlatego też mówiłem o takie było dla ludzi starszych takie przemyślenia, bo już ja wchodzę w taki etap, wiecie, taki <laughs> dojrzały etap, to można powiedzieć, a teraz o śmierci. Myślę, że ta pogoda ducha mnie właśnie przygotowuje do tej ostatniej drogi, kiedy by to nie było, bo nie wiemy ani dnia, ani godziny. Ale tak myślę, że jak już przyjdzie, nie, ta chwila, ten dzień czy ten tydzień przed, jak już czujemy, że odchodzimy, to myślę, że będzie znowu, będę się obawiał. Jest taka obawa przed zmianą, to ostateczną zmianą. Tak sobie to wyobrażam. Ale myślę, że taka obawa to jest chwilowa. To jest tylko, nie wiem, dzień, dwa, tydzień może no kiedy poczujemy to, że odchodzimy. Nie wiem, czy czujemy w ogóle, ale myślę, że to jest obawa jakaś. Nie nazwałbym tego strachem, tylko takie No ta zmiana ostateczna, to jest ostateczna i coś tam na pewno jest jakieś odczucie. Ale mi się wydaje, że przed samą śmiercią, że ja nie będę się w ogóle bał i że w ogóle ludzie się nie boją już, nie mają strachu ani niczego, że organizm jest przygotowany, wiecie, mózg jest przygotowany, mentalnie akceptujemy to w ostatniej chwili, jak już przychodzi śmierć. I wtedy nie ma już tego strachu ani niczego, ani obawy. Tak mi się wydaje, że no chyba ja tak będę to czuł, tak myślę, wiecie? I że jest smutek może, o, tak nazwijmy to. Wiecie, to odejście tu od tych bliskich, od tego, co znamy, od tego, cośmy tyle lat i tych doświadczeń wszystkich, jak odchodzimy. To chyba uderzy takie coś, taki smutek. No. Może być jakieś cierpienie, wiecie, bo to jest, ale cielesne może być, bo jak jesteśmy chorzy, czy coś nas boli, czy, no wiecie, różne są sytuacje. To taki ból może być fizyczny, o, powiedzmy, taki ból. Ale myślę, że psychicznie już nie, i nawet ta psychika to uspokaja ten ból fizyczny też, tuż tak przed śmiercią, że to już jesteśmy w takim stanie, wiecie, bo no nawet jak byłem świadkiem, bo żona mi w rękach umarła. A potem myślę, że jak już odchodzimy, nie? Jak już odejdziemy, powiedzmy tak, no, że oczy nam się zamkną już i wyjdziemy z tego ciała, ja tak sobie wyobrażam siebie, że się wzniosę, wiecie, do góry, że będę patrzył na dół na naszą rzeczywistość, na ten pokój, gdzie leżę, na to swoje ciało, na tych ludzi, co tam może mnie ratowali, czy nie ratowali, na tam bliskiego, czy kto tam by nie był, wiecie, to tak sobie wyobrażam, że to się wtedy obserwuje z góry, już jako duch, wiecie, jest ta ulga wychodzi i już pozbywamy się cielesnych tych bóli, wszystkiego i mózg też już jesteśmy wolni, po prostu wolni. W powietrzu jesteśmy, unosimy się, wiecie, nad wszystkim. Nawet mi się zdaje, że możemy wtedy podróżować, możemy kogoś odwiedzić gdzieś w innym kraju, czy na innym kontynencie, będąc po prostu patrząc z góry na wszystko, już wolni od wszystkiego. No albo na tych na dole, na tą rodzinę, czy na to swoje ciało leżące tam już nie nasze, już nie nasze jest. Tak sobie to wyobrażam. I myślę, że to jest takie zainteresowanie, że to będzie bardzo ciekawe doświadczenie, to wyjście. Pozytywnie, pozytywnie ciekawe. I wtedy no, patrzymy na tych wszystkich i ten ich żal, jak odchodzimy, nie, to jest tylko ich już. Nam już nie czujemy niczego takiego. Wiecie? I się otwiera chyba takie poczucie, wiecie, przestrzeni i wszystkiego jest dookoła nas. Jest wtedy, możemy robić, po prostu jesteśmy uwolnieni, nie ma ograniczeń czasu, nie ma ograniczeń miejsca, nie ma ograniczeń myślenia, nie ma żadnych ograniczeń. Jesteśmy po prostu wolni od wszystkiego. Tak sobie to wyobrażam.
Także jak to się wszystko otworzy, to tak samo wszystkie tajemnice życia i wszystkie tajemnice wszystkiego po prostu się otwierają dla nas. Jesteśmy częścią wszechświata w pewnym sensie. I no dalej to przejście do drugiego świata jest, no, ktoś nas tam przygotuje, tak mi się wydaje, że ktoś tam nas przywita. Przywita nas w tym sensie, że no jacyś ludzie z tego starego życia, którzy już odeszli dawno. Mogą być zwierzęta, może być też wasz pies, czy wasz jakiś dziadek starszy, czy no ci bliscy wszyscy, których znaliście kiedyś, to wtedy was właśnie witają tam. Taki transition, wiecie, takie przejście z jednej strony na drugą. To jest przy udziale właśnie bliskich osób. I ja myślę, że będę ich takich widział, jak ich pamiętam. Po prostu to, co miałem w głowie, to takich zobaczę. I może być też, no, jak ktoś jest religijny, może zobaczyć Pana Jezusa, mogą Mohameta zobaczyć, no kogo tam macie, wiecie, w waszym, przed odejściem z tego padołka tutaj, kogo mieliście. To oni was przeprowadzą przez tą bramę pierwszą, przez te pierwsze kroki najgorsze, no nie wiem, czy najgorsze, te pierwsze, żeby się zaaklimatyzować, że jesteście już w innym świecie, że już odeszliście z tego tutaj, z tych kłopotów i z tego wszystkiego. Oni was przywitają i to są serdeczne chwile wtedy, bo ci wszyscy ludzie są przyjaźni, nie ma żadnych niesnasek, nie ma żadnych kłopotów ani kłótni, nikt nic nie pamięta o złych sprawach, tylko jest po prostu przywitanie człowieka w świecie już nie ludzkim, nie człowieczym, tylko uduchowionym w tym. Tak sobie to wyobrażam, wiecie? I chyba po takim przejściu pierwszym, wiecie, po tym przywitaniu i po tej aklimatyzacji, o takiej, powiedzmy, że jesteśmy już gdzie indziej. Według mnie, to jest moja opinia, według mnie. Wtedy przechodzimy do takiej może smutniejszej momentu. Ja to bym to nazwał, no tak według naszej wiary, do czyśćca, wiecie, czas zapłacić, więc za to, cośmy tutaj robili na ziemi. Tak mi się wydaje, że taki nadchodzi czas wtedy i wtedy przeżywamy nasze życie od nowa. Od urodzenia, od kołyski, aż do samej śmierci. A ponieważ nie ma czasu ani niczego, jak już jesteśmy po drugiej stronie, to nie ma ograniczenia, jak długo to trwa, te nasze przeżycia. Wiecie? I te przeżycia przeżywamy już wtedy nie z naszego punktu widzenia. Nie tego, jak my przeżyliśmy to życie, tylko wszystkiego i wszystkich, co nas otaczają i otaczali w czasie tego życia. Czyli od początku nasze wszystkie interakcje i wszystko, co żeśmy robili, poczujemy jeszcze raz.
Ale uczuciami innych, nie swoimi, tylko uczuciami tych, którzy z nami mieli do czynienia, którym zrobiliśmy no, albo krzywdę, albo przyjemnie, albo szczęście, albo coś niedobrego. I to wszystko sobie przejdziemy, co oni poczuli, co my żeśmy dali światu, wiecie? I tak mi się wydaje, że to jest takie właśnie takie oczyszczenie i no i takie, można nazwać kara, no nie wiem jak to nazwać, wiecie, żeby zrozumieć, co żeśmy robili tu, jakie te doświadczenia nie tylko my mieliśmy, ale jakie żeśmy my doświadczenia dali innym, jakie uczucia mieli inni, co musieli przejść przez nas, dzięki nas, albo przez nas. No, zależy jakie życieśmy przeżyli. Wiecie, no tak sobie to wyobrażam, ten czyściec i to przejście przez te doświadczenia właśnie. No. Ale jak już przejdziemy, wiecie, jak przejdziemy przez to życie nasze i zrozumiemy te wszystkie nasze błędy i to wszystko, cośmy robili złego i dobrego, wiecie, to właśnie jest to oczyszczenie. I wtedy jest właśnie czas na pojednanie z Bogiem, i ze światem, i z tym większym, wiecie, tym universe całym. To jest właśnie ten moment. I jak jesteśmy już gotowi po przejściach tych wszystkich, wiecie, nawet wtedy mi się wydaje, że człowiek jest, o ta dusza, albo już nie człowiek, czuje się niegodny nawet spotkania z Bogiem. Bo wtedy wiemy, jacy jesteśmy malutcy tutaj, nie? I jacy jesteśmy, no, wiecie, no niedoskonali, powiedzmy w ten sposób, niedoskonali w tym życiu naszym tutaj na ziemskim, a tam jest wszystko już po drugiej stronie wspaniałe i kochające, bo to światło, które nas spotka, ten Pan Bóg, ten universe, do którego będziemy dochodzili, to jest olbrzymie światło pełne miłości. Takiej miłości niesamowitej, takiej, jakiej nie znamy my. Albo taką, jakbyśmy całą miłość tutaj złożyli w jedno. To miłość do rodziców, do dzieci, do ukochanych, do żony, do męża. I jeszcze pewnie z 10 razy to powiększyli, albo ze 100 razy. To jest to światło, które nas spotka, wiecie, po drugiej stronie, którego nawet będziemy się czuli niegodni. Tak jest to wielkie i doskonałe, i takie wyrozumiałe i kochające nas i wszystkich. I tak mi się zdaje, że to jest ten najwspanialszy moment, to jest właśnie ten prawdziwe przejście i zjednoczenie się ze światem. Wiecie, wracamy wtedy do świata, skąd żeśmy wyszli. No i to jest też ta granica, wiecie, zanim się spotkamy z Bogiem, to jest ta granica, kiedy dokąd tu na ziemi mogą jakąś tam reanimację zrobić czy coś i może nas cofnąć i jeszcze tam może wrócimy tutaj się targać i szargać po ziemi. Ale jak już przejdziemy, to jak już spotkamy naprawdę to światło i tą miłość i tego Pana Boga, czy to, co nas oczekuje, co nas zjednoczy znowu wszystkich razem, bo jesteśmy wszyscy, pochodzimy z tego samego źródła, wiecie. To jest ta prawdziwa śmierć. No. Szczęście. Wiecie, szczęście i miłość. To jest to.